Solid Edge S T trzy udostępnia zintegrowane środowisko projektowe, aby stosować w modelach synchronicznych uporządkowane operacje. Modelowanie synchroniczne umożliwia szybsze tworzenie, korygowanie projektów i obsługę zaimportowanych danych oraz dodawanie uporządkowanych operacji do części typu procesowego. Modelowanie synchroniczne przyspiesza tworzenie trójwymiarowych części, bo nie trzeba wstępnie planować projektu. Zaczynamy z osłoną silnika od szkiców i przeciągnięcia ich na elementy. Można je tworzyć w przestrzeni lub bezpośrednio na modelu trójwymiarowym. Po wybraniu szkicu na obszarach pojawiają się uchwyty, a pociągnięcie przekształca je w elementy trójwymiarowe. Pociąganie za obszary zwiększa gabaryty, a popychanie usuwa materiał. Nowi użytkownicy szybko przyswajają polecenia obsługi Solid Edge, a doświadczeni pracują efektywniej. W metodzie od ogółu do szczegółu punktem odniesienia są przylegające części, umożliwiające spasowanie podzespołów. Elastyczna edycja zapewnia przyjemną pracę w Solid Edge. Bardzo łatwo zmienić wysokość osłony. Tworzenie geometrii i manipulowanie nią jest proste. Wystarczy wybrać obszar dwuwymiarowy lub element trójwymiarowy i uchwytami edytować kształt części. Wymiary pojawiają się automatycznie lub są dowolnie dodawane w celu precyzyjnego wprowadzania zmian. Podstawa projektu ma formę synchroniczną, a pakiet Solid Edge S T trzy umożliwia dodawanie operacji uporządkowanych do czynności typu procesowego, na przykład odlewów z maszynowym odpowiednikiem lub dokumentowanie etapów obróbki po operacji spawania. Nadajemy górnej powierzchni stylizowany kształt za pomocą narzędzi Rapid Blue pakietu Solid Edge, aby zwiększyć atrakcyjność projektu. Łatwo wprowadzać dodatkowe elementy obróbki, na przykład zaokrąglenia i cienkie ścianki. Przy projektowaniu są one odnotowywane w zestawieniu części, niezależnie od kolejności tworzenia. Można wprowadzać zmiany w dowolnym elemencie, a niezmienione operacje nie są ponownie generowane. Edytowanie ostatniej operacji jest tak szybkie jak pierwszej. Tworzenie modeli z elementami synchronicznymi i możliwość dodawania uporządkowanych etapów obróbki znacznie zwiększają pole manewru. Można szybko i elastycznie wprowadzać precyzyjne korekty, a uporządkowane operacje dokumentujące proces zostają zachowane. Zintegrowane środowisko projektowania Solid Edge S T trzy ucieleśnia wizję technologii synchronicznej z szybszym projektowaniem, elastyczniejszym wprowadzaniem zmian i pełniejszym, ponownym wykorzystywaniem zaimportowanych informacji.